Witam moi drodzy bardzo serdecznie. Drugi odcinek na kanale, jeśli chodzi o podsumowania roku dwa tysiące dziewiętnastego. Mam nadzieję, że widzieliście odcinek top dziesięć płyt mainstreamu. Jeżeli nie, no to on wam się tutaj wyświetli. Wbijajcie do niego, oglądajcie, bierzcie udział w konkursach. Tak samo tutaj się pojawią konkursy, jeśli chodzi o odcinek z podziemiem. Także zapraszam serdecznie wszystkich, jeżeli macie troszeczkę czasu, bo mamy tych płyt trochę i tak naprawdę ja wam tutaj przedstawię ogrom podziemia i te rzeczy, które, na które trzeba zwrócić uwagę. Jeżeli już mówimy o podziemiu, no to mamy na myśli tutaj po prostu mniej znanych, nie kręcących milionowych wyświetleń, bądź też pojawiających się dopiero, a już gdzieś te liczby się pojawiły takie milionowe, no ale to jeszcze nie są mainstreamowi gracze, oni jeszcze potrzebują czasu, płyt, żeby do tego mainstreamu wejść. O nich też tutaj będzie, także pojawią się tutaj płyty, które są już legalne, a są jakby w podziemiu dalej i będą rzeczy, które robią duże wyświetlenia, ale jeszcze wydaje mi się, że, że to jeszcze nie mainstream, że w tym roku może się to zmienić i tego życzę wszystkim. Tym, których tutaj wymienię, skupiamy się na mniej znanych, na tych bardziej niszowych projektach, które gdzieś mogły przejść bokiem, które mogliście nie zauważyć. W takie kategorie to troszeczkę podzieliłem, bo też nie wiedziałem, jak ogrom tych płyt, bo będzie ich prawie czterdzieści, które chciałbym tutaj wymienić, płyt bądź też osób, na które warto zwrócić uwagę, jeżeli mówimy o tych mniej znanych, tak naprawdę mniej znanych, oraz tych pokroju Kuby Knapa czy W C K, które gdzieś tam mogły przeminąć, no bo Knap wydający sześć płyt w roku, faktycznie jest szansa, że ktoś którejś z Was nie słyszał, nie? A każda z nich jest ciekawa i każdy, kto lubi styl Kuby Knapa, powinien takie rzeczy sprawdzić, ale to my na razie nie o nim. Płyt mamy ogrom, lecimy po kolei o każdym z artystów, czy też płyt jedno słowo. Pokażę Wam fragmenty tych kawałków, żebyście mogli sobie to przejrzeć, poczuć klimat, w opis wbić i, i sprawdzić sobie te albumy. W opisie link do, do wszystkich odsłuchów, jeśli chodzi o te płyty, także wbijajcie, w opisie również konkurs. Zaczynamy. Jeżeli miałem sobie podzielić jakoś to, to te kategorie, jeśli chodzi o podziemie, to najpierw skupię się na truskulozie, na osiedlówie, na hip-hopie, na klimacie. Skupimy się na tego typu rzeczach, przejdziemy później sobie trochę do new schoolu, później na rzeczy wydziwnione troszeczkę, bądź też inne niż reszta, a później na samym końcu te płyty, które ja tutaj osobiście chciałbym wyróżnić i które polecam sprawdzić w pierwszej kolejności, ale tak naprawdę każdy z tych albumów tutaj, każdy z tych stylówek jest warta sprawdzenia, także zaczynajmy. Jeżeli mówimy o osiedlówie, jeżeli mówimy o hip-hopie, no to zacznijmy sobie od W C K.
Mam czterdzieści siedem pomysłów, jak pozbyć się tych stu, a ty masz tylko duży problem.
Ej. Lecimy, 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 lecimy.
Po swoje.
Lecimy, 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 lecimy.
Hajs zgarniamy po drodze.
No i jeżeli mamy przejść do takiego hip-hopu osiedlowego, warszawskiego, bo zacznijmy od Warszawy, no to ekipa W C K i płyta Stay True, Z N W P, czyli Mada i Kajetanowicz, Ryfari, Emil G, Gruby Józek, Kuba Knap, osoby rapujące, jeśli chodzi o ekipę W C K, wszyscy, którzy tęsknią za osiedlowym hip-hopem, nie patrzącym na trendy, nie patrzącym na wyświetlenia, na słupki, na Instagramy i tak dalej, i tak dalej. Wszyscy, którzy są zmęczeni już mainstreamową produktowością, zapraszam bardzo na płytę W C K Stay True. Nie idąc daleko, zostajemy tutaj przy tej ekipie, bo wokół tej ekipy e, osób rapujących jest tutaj naprawdę sporo. Każda z nich coś tworzy. Kuba Knap wydający sześć albumów w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Tak naprawdę można by w tym roku, jeżeli są fani, to mogliby w tym roku słuchać tylko Kuby Knapa i te sześć płyt mogłyby być mielone na repicie. Kuba Knap z Kaiserem, z Bonny Larmsem oraz D J-em Lem zrobili projekt Na rejonie, na patencie. Posłuchajcie.
Za szkołą na studni jak zwykle ktoś dudnił browary, a my siekaliśmy w kosze oporowo. Przedmieścia latem to jest gruby przywilej. W dzień rapy albo gierka, w nocy domówki z grillem.
Kolejna płyta i Renegaci Funku, i Kuba Knap, Flywise, czyli Prykson Fisk oraz Corson razem z Kubą Knapem. Sprawdzajcie.
Ponad normę, pod prąd, bezpowrotnie sram na grę o tron. Mam swój świat pełen dobrych wspomnień. Nie chwalę dnia przed zachodem, bo łatwo spaść na mordę. A po co tracić zdrowie? Staram się trzymać formę.
Kolejny projekt Kuby Knapa, tym razem z okolicznym elementem w Pierpol Sielankowy Survival. Zobaczcie.
Chciałbyś robić takie jointy, ale ciągle nie umiesz. Nielegalnie, ale zawsze według zasad. Mam tu knapa, więc jesteście w tarapatach.
Dzięki nam pomalujesz swój świat, tak jak numer raz, że nie farby i znam się na tym.
Kolejny projekt Kuby Knapa, który tutaj jest jakby łącznikiem naszym. Połączymy się teraz tutaj z trójmiejską ekipą Unda Dasea i Unda Knap Damaradę.
Pokolenie najmu sypia na cudzych kanapach, a niektórzy wolą kredyt mieć i love na kabatach i gitara. Nie wnikam, to nie moja baja, mi się nadal zdarza sypiać na podłodze u ziomala. Z pozdrowieniami dla pielgrzymów wiecznych.
I ostatni projekt, tym razem solowy Kuby Knapa na bitach duetu producenckiego Digger Dogs. Sprawdzajcie.
Kocham w słowie człowiek to, że nie ma liczby mnogiej. Czasem łzami kapie z oka, gdy pochylam się nad losem i widzę systemowe świństwa. I to z bliska, wiem, kto nam wlewa w żyły syf i czym te łzy wyciska.
Nie zostajemy tylko i wyłącznie przy Kubie, bo zostając jeszcze przy ekipie W C K, Ryfari i płyta For Funk również warta sprawdzenia, warta uwagi. Zobaczcie.
Zima jechana na palonej oponie. A, i każdy tu jest orłem. Znam się z takim b-boyem, co sam se szył tulipanowe spodnie. Tu waści pan cipa, okan dupy, ulica w Lipowie.
Także Ryfari tutaj jako chyba jedyna taka strażniczka hip-hopowych wartości, jeśli chodzi o damską szkołę rapu. Mocno osiedlowa, mocno nawijający to o tym, że nie dla niej szpilki, nie dla niej wybiegi i że zostaje tutaj ze swoją ekipą i raczej leci osiedlowo.
Warto sprawdzić For Funk, no bo Ryfa potrafi w hip-hop. Jeśli chodzi o wokal, no to ma jeden z najprzyjemniejszych wokali, wydaje mi się, jeśli chodzi o kobiecy rap. Także sprawdzajcie Ryfa Ri For Funk. Zostając dalej w klimatach raczej hip-hopowych, stricte osiedlowych, prawdziwych, już dzisiaj wspomniany Prykson Fisk, Stoner E P to również pozycja, którą powinni zbadać wszyscy fani oldschoolowego hip-hopu. Sprawdzamy.
Wciąż nie masz swego zdania, wyjmij ci po chuja z uszu japa. Słuchaj, co gadam, piewco promotorze gruzu. Kultura cierpi za was, wiesz to dalej, masz to w chuju, elo. Zaraz wpadam, robię destroy tym cwelom rap.
No i jak mówimy o oldschoolowych brzmieniach, no to jeszcze zostańmy przy K P S N-ie. Dwie produkcje od K P S N-a w tym roku, obie warte sprawdzenia. Nie masz pytań oraz Pora się żegnać.
Myślą, że mam fajnie, w bani chlew, jak mały dzieciak fochy. Biorę to na klatę i nie będę gadać o tym. Wciskają kity też na co dzień tu miernoty, którzy oddali honor i zajawkę za sto złotych.
K P S N produkujący, nawijający, zapraszający coraz to ciekawszych gości oraz sam będący zapraszanym na naprawdę ciekawe albumy, jak chociażby ostatnia solówka Erosa. Dobrze się to wszystko rozwija, trzymam kciuki i czekam na więcej. O, byliśmy przy Andadasea, no to już y, zostańmy jeszcze tutaj chwileczkę w Gdyni i Miły A T Z, młody wilk z tego roku, który no, świetnie tutaj zaskoczył, wydaje mi się, i fajnie kontrastował y, z raczej newschoolowymi brzmieniami na Młodych Wilkach y, swoją oldschoolowym sznytem, gdzieś tam połączony wcześniej Miły A T Z mocno z grime'em, wypuszczający w dwa tysiące dziewiętnastym roku Deadline E P, którą również polecam sprawdzić.
Zewsząd, jakbyś tego nie dostrzegł, ta. Jakbyś tego nie dostrzegł, robię switch na King's Cross. Typ obok mnie chyba dał jakiś pył w nos, a ja jadę tam, gdzie łatwo dostać kosę pod żebro, ale nic tu nie zrobią wielkopolskim ejbrom.
Jeśli chodzi o taki czysto hip-hopowy klimat, no to powiedzmy, że tamte płyty się tutaj wpasowują i myślę, że warto je sprawdzić. Wszystkim fanom polecam. Przejdziemy sobie do teraz do kategorii, y, którą nazwałem taką mieszaną, gdzie jakby jest nacisk na treść i oldschoolowo są rzucane rozkminy czy też patenty na, na numery. Jednak nie jest to już stricte y, czysto samplowanej konwencji i, i jest to gdzieś tam już y, w pewien sposób łączone nowe ze starym. I tutaj jako pierwszą płytę, którą chciałbym wyróżnić, którą chciałbym Wam tutaj zapodać, żebyście chociaż sprawdzili sobie fragment, będzie Wszędzie Żuber i Brak Perspektyw.
Nie powinienem chcieć tu tego jeszcze więcej. Silna wola, słaba suka, dzisiaj ma związane ręce. Kurwa, nie powinienem, ale paradoksalnie dobrze jest zagłuszać mi sumienie i dać w ryj knebel.
Po Wszędzie Żuber przejdziemy do mojego jednego z takich ciekawszych zaskoczeń, jeśli chodzi o rok dwa tysiące dziewiętnasty, bo będzie to Lordofon.
W przerwach zamyślona, zawsze wertowałaś książki, z kartonika piłaś słomką sok. Chciałbym być nim, lecz kardynalny bałem się popełnić błąd.
Masz ciemne włosy, większość chłopców woli blond. Ja
I jak czytamy na stronie Asfaltu, Lordofon to warszawska formacja założona dwa lata temu przez Macieja Porendę, M C i Michała Jurka, producent. Lordofon to jest zaskoczenie tego roku, yy, takie podziemne, mimo że wydające w Asfalcie. Yy, sprawdźcie, M C producent troszeczkę na początku kojarzy mi się gdzieś tam z Taco Hemingwayem, ale po przesłuchaniu yy, całej epki można wyczuć ich unikalny styl. Sprawdzajcie, Lordofon, Plastelina E P. Kolejny album, który łączy stare z nowym, że tak powiem, bo mamy świeższe brzmienia, jeśli chodzi o produkcję, ale tekstowo jest to gdzieś mocno jeszcze osadzone tutaj jakby w wartościach, tutaj dość chrześcijańskich wartościach można powiedzieć, bo mowa o Lighcie. Light, Dom na skale. Light pojawiający się u nas na streamach, wyróżniający się za każdym razem, bo i technika, i flow, i głos, i ten przekaz nie jest na tyle jakby chrześcijański, czy też narzucający wszystkim rozkminkę nad wiarą i Bogiem i tak dalej, że spokojnie mogą tego posłuchać wszyscy, którzy gdzieś tam odrzucają się chociażby od mocno tałowych rozkminek, bądź też nachalności tego tematu, więc no polecam. Technika, flow, zaangażowanie, brzmieniowo ta płyta również mega siedzi. Light, Dom na skale, polecanko.
Przewiózł D H L, D H L, D H L, D H L, D H L. Na kółkach burdel. Jadę przez miasto nocą, światła migocą, wyglądam jak pijany kurier. Albo jakbym tu jechał w Uberze. W watachę wilków uderzę i może za szczerość mi wybiją zęby i będę wyglądał jak wilków uderzę.
No i tutaj najbardziej szalony, można powiedzieć, z, z tego zestawienia, bo Młody Dzban. Młody Dzban wypuszczający dwie produkcje w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Młody Dzban, który urzeka naturalnością, humorem, który urzeka irracjonalnością czasami swoich numerów. Młodego Dzbana trzeba znać, Młodego Dzbana trzeba sprawdzić. Jeżeli jeszcze nie słyszeliście, to zapoznajcie się teraz.
Mam ochotę kogoś zbić i mówię to do papugi, nie do konia. Zobaczysz, mam długi i nie da się tego spłacić, nawet jakbyś próbował. Więc muszę teraz produkować. Makuwa robi towar, towar, którego chcesz posmakować, ale pizda. Tak samo jak ty kochają go te ptaszyska.
Teraz przejdziemy sobie już do jeszcze świeższych brzmień, bym powiedział, do płyt czy też artystów, którzy już bardziej kombinują i polecam to wszystkim, którzy gdzieś tam szukają brzmień bądź szukają innych rozwiązań, bądź też lubią rzeczy po prostu dzisiejsze bardziej. Pierwszą taką płytą, na którą chciałbym tutaj zwrócić uwagę, będzie Wiktor z W W A. Miłość, Nienawiść, Balet, na której Wiktor z W W A pokazuje no morze możliwości. Polecam wszystkim fanom podziemnego New Schoolu do sprawdzenia Wiktora z W W A, bo nie brakuje mu niczego, żeby w mainstreamie móc również rozdawać karty. Wiktor z W W A. Ponownie rok temu był wyróżniany, w tym roku również. Polecam zerknąć na Wiktora.
Każdy ogień to odpowiedź. Kiedy nie mam, to proszę. Może rozpocznę rozmowę. Znajomości kolorowe, znajomości gówno warte.
Przejdźmy teraz do Wiza. Wiz jeden dziewięć dziewięć trzy. Mordka, która pojawiała się tutaj u nas na streamach dość mocno. Wiz wypuszczający album bardzo różnorodny. Polecam zerknąć. Charakterystyczny wokal, mocno emocjonalna nawijka, techniczna, momentami śpiewane fragmenty. Polecam, sprawdźcie Wiz jeden dziewięć dziewięć trzy.
Idole dają wam przykład, dając po nosie. Super high i stay fly, w sztosie jesteś albo oceniasz tylko z wierzchu i mijasz mnie bez przeszkód. Ja jeden stoję w deszczu, sam, bez koleżków tam.
Jak mówiliśmy o partiach śpiewanych, no to przejdźmy teraz do Y Z. Kiedyś ocierający się o mainstream, teraz wracający, muszący jakby znowu odbudowywać swoją pozycję. Z tym, że z tym odbudowywaniem pozycji może wcale nie być tak trudno, no bo warsztat Y Z jest naprawdę imponujący. Jeżeli tylko będzie potrafił zrównoważyć ilość rapu oraz z ilością śpiewu na płytach, no to myślę, że to wszystko ma ręce i nogi i ma zadatek do tego, żeby tutaj jeszcze robić liczby i jeszcze walczyć gdzieś o ten mainstream. Y Z nie stracił warsztatu, Y Z nie stracił głosu, dojrzalsze wersy, bycie z boku pozwoliło mu na obserwację sceny, czy też ogólnie na obserwację życia troszeczkę z innej perspektywy. To na tym albumie słychać. Polecam sprawdzić, jeżeli pominął Was gdzieś powrót Y Z, no to myślę, że to jest najlepszy moment, żeby do niego wrócić.
A i zapominam się znów. Między dniami sam zatrzymuję czas, gdzie do trumny mej gwóźdź. Kiedy wiara w glitch, za nią bania w bis, rozbijają znów szyk.
Kolejny album, który gdzieś został przeoczony, a myślę jest warty uwagi, to będzie anglojęzyczny Yelp E P Niemego.
Uh, I slash as the beat goes. Call me head full of weed smoke. Take the beef like my meat raw.
Niemy wypuszczający epkę po angielsku, która brzmi dobrze, której się słucha naprawdę przyjemnie, której angielski nie razi w żaden sposób, wokalnie jest to zrobione mega na poziomie, produkcyjnie tak samo. Troszeczkę polski Yelawolf, a że Yelawolf wydał w tamtym roku świetną płytę, to polecam sprawdzić również Niemego, który również myślę, że powinien Was pozytywnie zaskoczyć. I tak jak już mieliśmy ksywki, które znacie, które lubicie, mam nadzieję, ale gdzieś w natłoku premier płytowych mogło gdzieś to Wam przeminąć, bo nie było o nich tak głośno, nie miały tak marketingowych zasięgów, że tak powiem, jak inne albumy. Tak samo mam tutaj kilka albumów, których gości na pewno będziecie kojarzyć, ale te płyty również są warte sprawdzenia. Po jednym zdaniu chociażby, żeby to nie przeminęło, bo szkoda by było. Bober, Narcyz na przykład. Słyszeliście album? Polecam.
I wisi mi to, czy twój raper mi wyśmiewa freestyle, bo na pierwsze drogie buty se zarobiłem na bitwach. Nauczyłem się tam, co to pewność siebie i charyzma. I gdy każą nawijać, to nie stoję jak pizda. Wolę twój szacunek od poklasku środowiska i buduję swoje życie.
Tak samo jak polecam epkę Penksa. Po wydaniu płyty w Step Records troszeczkę o nim ucichło, wypuścił Disorder E P własnym sumptem, też to gdzieś troszeczkę przeszło bez echa, także sprawdzajcie. Wszystkim fanom Penksa, jakby chyba nie muszę tego mówić, że to trzeba sprawdzić. Sprawdzajcie skurwysyński rap od Rudego.
Dawno myślę palić mosty, korona wciąż nie spada z nieba, panie Poniatowski.
Lecz spokojnie, pewnie dla niektórych jestem Bogiem, szczerze powiem, że to mnie nie smuci. To uczucie średnie trochę, ale jak tu się nie trudzić, kiedy tak naprawdę wierzę w ludzi.
Szymi Szyms, Stape. Szymi Szyms wysyłający wcześniej jeszcze kawałki na streamy, teraz wydający w Que Quality. Dobrze się na to patrzy. Szymi Szyms ma wszystko, żeby osiągnąć tak naprawdę sukces. Ma skilla, ma dykcję, ma wokal, ma charyzmę. Sprawdzajcie Stape i czekamy na debiut legalny Szymi Szymsa.
Dziś połowa sceny to jest niepotrzebny balast. Ja i moja gildia będzie jak Guadalajara. Idzie D M od ziomala, ja w menu wybieram dania. In the house to mój szałas, słabi knują zamach na nas, ja.
No i przechodzimy do mojego podium. Powiedziałem wam, gdzie podium? Chuja. Widzicie, mieliśmy już kończyć, a tak naprawdę jeszcze No Name Alert, jeszcze wyróżnienia już takie moje na sam koniec. W poniedziałek, czwartek spotykamy się na streamach, wyszukujemy rzeczy, sprawdzamy. Wiele osób, które tutaj już się pojawiły wcześniej, które wymienialiśmy, wysyłały swoje kawałki. Teraz są już wyżej, z czego bardzo się cieszę i gratuluję i życzę samych sukcesów. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o te ksywy, mam bardzo podobnie. Wymieniam je tutaj po kolei, jeśli chodzi o listę. Na dole w opisie będziecie mieli linki do każdego z tych raperów, każdy z tych numerów e, powinniście sprawdzić. A jeśli chodzi o tych wyróżnionych z No Name Alertów, to będą to Bizon, dwóch takich, Pawulo, Koko, M I K E, Monochemikalia, Dejlu, Symer F do P, Ywis, Jeleśniański. Sprawdzajcie te ksywki. Myślę, że o nich będzie głośniej w dwa tysiące dwudziestym, jeżeli tylko będą mieli wytrwałość oraz siły pracować i rozwijać swoje skille. Tego im życzę. Przechodząc do teraz do tej moich ulubionych płyt, które zrobiły na mnie największe wrażenie, tak już czysto subiektywnie, no to moi drodzy, zacznijmy od y, najgłośniejszej ksywki chyba, która już można powiedzieć jest mainstreamowa, ale jeszcze było wydawane to jako nielegal, było to wydawane własnym sumptem. Mowa tu oczywiście o Oki forty-seven Universe.
U, znamy ten shit, po co ta podana moda na plik? U, nie podoba mi się to choroba, co to ma, co to ma być? U, podobani, co do nas połowa z nich to u, polowani, w sensie, że
O Okim już było bardzo dużo mówione. Wrzucam go tutaj, bo, bo należy się chłopakowi, bo skillowo nie ma podjazdu. Przekminkowo jest również dobrze, nie zawsze y, te małolackie teksty mogą do mnie jakoś super trafiać jako trzydziestoczterolatka, ale pomijając to, Oki ma wszystko, żeby zdobyć mainstream i już go pomału zdobywa. Czekam na kolejne numery i czekam na legalny debiut. Drugi album, Clarence i Mario Kontrargument, Ghetto Pop.
Siada bateria, nie powie nic mi. Dzisiaj moje najlepsze dni nie zależą od tego, kim jesteś ty. Wybaczyłem wrogom, nie jestem zły, ale tak jak oni, ja nie chcę żyć. Dzisiaj, dzisiaj moje najlepsze dni nie zależą od tego, kim jesteś ty. Wybaczyłem wrogom, nie jestem zły, ale tak jak oni, ja nie chcę żyć.
Clarence i Mario Kontrargument jako plaster na wszystkie rany mainstreamu, jako plaster na, nie plaster, jako antidotum na przeciw kurestwu i upadkowi zasad, można powiedzieć. Clarence nie już tak gorzki jak poprzednio, gdzie to ta gorzkość delikatnie męczyła. Teraz jest już bardziej z uśmiechem, wrzucający szpileczki polskiej grze, polskim mainstreamowym produktom, zdaniem Clarenza. W prześmiewczy sposób, ale również bardzo inteligentny, potrafiący gdzieś tam właśnie te szpileczki wbijać. Rozumiem tych, którzy od stylu Clarenza się gdzieś tam odbijają, bo on faktycznie nawija specyficznie i część osób też już ma, że dobra, ten już narzeka, nie wyszło mu, to teraz będzie tylko narzekał, jak to jest źle. Na szczęście tak to nie wygląda. Jeżeli chcemy posłuchać dużo szczerych wersów na porządnie wyprodukowanych bitach od Mario Kontrargumenta, no to polecam sprawdzić. Ghetto Pop, miejsce trzecie. Tak właśnie wygląda. Przechodzimy do miejsca drugiego. Miało nie być miejsc. Po co ja o tych miejscach mówię? Bez sensu.
Mój przyjacielu z dawnych lat. Zapamiętałeś ostatni obraz jak kaseta V H S, ostatni dźwięk jak kaseta magnetofonowa. Czekają, aż do nich wrócisz, zanim znowu znikniesz jak duch i zostanie po tobie tylko ślad opon.
Disset High Definition trzy Drive. Kto oglądał Drive'a? Kto lubi synthwave'y i lata osiemdziesiąte? No to macie album przepełniony takimi oto brzmieniami, taką nawijką, takimi kolorami. Ten album to jest piękne przeniesienie do lat osiemdziesiątych. Na Disseta czekaliśmy bardzo, bardzo długo. Ja w dwa tysiące czternastym bądź piętnastym roku nagrywałem odcinek o Dissecie, mówiąc już i rozmawiając tam wtedy z Nerwusem, a później też z samym Dissetem o tym, że ten album już się tworzy. Disset High Definition trzy to jest pozycja obowiązkowa dla wszystkich fanów Disseta. Jeżeli nie wiedzieliście, że wrócił, no to tak, wrócił Disset Młody Wilk, przed którym była świetlana przyszłość, ale niestety zaginął nam na kilka lat. Teraz wraca, warto go przybustować, ponieważ robi naprawdę świeże rzeczy ciągle, mimo że jest to pomysł sprzed lat. Jest to album, który tutaj z czystym sercem polecam. Drive, High Definition trzy, Disset. Polecam sprawdzić. No i jeżeli już mamy za czymś iść i jeżeli mamy wyróżnić kogoś w, tak najbardziej w dwa tysiące dziewiętnastym roku, no to
Nocne wycieczki do San Junipero. Powód jest prosty, codziennie umieram. Era jest złota, poszukiwacze złota, kotku D J Pysk jak Cat Killer w oknach bloku. Nalej zupy, niech niesie się cabrio. Quagmire z nieczulicy, ostatnie stadium. Jedźmy gdzieś, to naturalne walium i nie marnuj czasu, do północy baluj. Weź moją dłoń, połóż się ze mną na masce w zachodzącym słońcu.
no ja będę oryginalny, no, na brudne serca czekam w Wigilię zawsze. Ale jeżeli nie ma brudnych serc, a jest Skiboy solowy, Ski Ses, Psia Krew, no to chyba nie będziemy narzekać. Mamy oldschoolowego rapu dużo w tym roku, mamy. Myślę, że fani oldschoolu nie mogą narzekać w tym roku, bo podziemie nas zaopatrzyło w odsłuchy płyt, które są przepełnione starym klimatem. I Ski Ses jest właśnie takim albumem. Dla wielu może się okazać za nudne, za leniwe, Że to już nie to, nic z tych rzeczy. Skiboya słucham od początku do końca. Skiboy nie stracił nic ze swojej naturalności brudnosercowej i, i ze swojej charyzmy, takiej odniechcenia troszeczkę e, nawijając. Z tym, że nawija nie jako dwudziestolatek o swoich rozkminkach dwudziestolatka, tylko ma już trzydzieści parę lat na karku, zarabia czasami sześćdziesiąt koła w miesiącu, odbił od hip-hopu, e, może na niego spojrzeć z boku i też opowiedzieć nam o swoim życiu. E, Ses, przepięknie wysamplowany album, polecam. Ski Ses, Psia Krew, najlepszym nielegalem, jeśli chodzi o rok dwa tysiące dziewiętnasty. Moim zdaniem, dla mnie oczywiście, moja subiektywna ocena. Kurczę, dajcie znaka, jak w ogóle ta lista. Wbijajcie koniecznie w linki, podziemiu jest to potrzebne. Czy mówimy o Kubie Knapie i o kolejnym z jego projektów, czy też mówimy o Skiboju, czy też mówimy o Symerze, F D P, M I K E czy Koko, jeśli chodzi o No Name Alerty. Ciekawe postaci, polecam wszystkich sobie sprawdzić, odpalić na spokojnie wszystkie linki, zbadać i dać mi znaka, jak to wygląda u Was. Podziemie jest naprawdę obszerne, podziemie coraz bardziej się rozwija. Czekamy na kolejne rzeczy. W dwa tysiące dwudziestym będziemy badać i podziemie, jeśli chodzi o No Name Alerty, poniedziałek, czwartek zapraszam. I mainstream oczywiście. Także wbijajcie w odcinki, bierzcie udział w konkursach, kilka płyt z tego zestawienia tutaj, z tych list będzie do wygrania w konkursach. Pozdróweczki, nie zapomnijcie zostawić łapki, komentarza, żeby to nam szło szeroko. Niech podziemie się promuje. Pozdro sześćset, trzymajcie się, hej.